Znajdujemy się w Fundacji Chata Zwierzaka. Fundacji trochę innej niż większość Państwu znanych. To jest dom dla starszych zwierząt, dla starszych, schorowanych zwierząt, które trafiły do nas najczęściej po osobach zmarłych, które pozostawiły swojego zwierzaka, ten nie miał gdzie pójść. Rodzina nie chciała się zająć zwierzakiem, w związku z tym my stworzyliśmy takie miejsce, aby te zwierzęta mogły spokojnie i bezpiecznie dożyć swojej starości. I to jest w zasadzie ogromna część, znaczna część zwierząt, które u nas przebywa. Oczywiście zwierzaki chore i starsze pozabierane są również z innych fundacji, bądź też trafiły do nas z innych schronisk, które nie mogły zapewnić im takiej opieki, na jaką zasłużyły, jaką mogły mieć. To jest fundacja, gdzie wszystkie zwierzaki mieszkają w domu, gdzie jest ich dom, gdzie żyją sobie razem, wspólnie, wespół w zespół, w dużej symbiozie, tak jak zresztą tutaj jest to widoczne. I ten dom, ten dom zupełnie inny niż wszystkie tracimy. Za parę miesięcy kończy się nasza umowa najmu. I miejsce, w którym teraz jesteśmy, które jest dla nich potencjalnie bezpieczną przystanią, musimy opuścić. To jest ten czas, kiedy po tylu latach działalności, tułaczki, narażania się na to, że zawsze można być wyrzuconym z miejsca, które wynajmujemy, chcemy mieć swoje własne miejsce na ziemi. Dla nich. Chcemy mieć dom zwierząt, dom, który będzie własnością zwierzaków, własnością fundacji. I jest taka możliwość. Znaleźliśmy wspaniałe miejsce dokładnie pod naszą działalność. Dokładnie pod potrzeby tych zwierząt starszych i schorowanych. Dom, w którym wcześniej mieścił się dom dla starszych ludzi. Czyli dokładnie i doskonale przystosowany do warunków, jakie potrzebują ludzie, a co dopiero zwierzęta.
Mamy też fantastyczną panią, która zgodziła się poczekać na to, żebyśmy zgromadzili fundusze na ten dom. To jest kwota dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Wydaje się to być dużą wartością, ale biorąc pod uwagę, że jest to dom, który ma czterysta metrów, jest przystosowany dokładnie po to, żebyśmy tam weszli, żyli i mieszkali, w pełni wyposażony. Ma również pięć tysięcy metrów działki. To jest wartość, która jest wartością kawalerki w Warszawie. Natomiast na czym polega problem? Problem polega na tym, że jako fundacja takich pieniędzy osobiście nie posiadamy. Te pieniądze chcemy zgromadzić, zgromadzić od naszych darczyńców, ludzi, którzy wspierają naszą działalność, którzy uważają, że to, co robimy, jest dobre i słuszne, że te zwierzęta, które tutaj są, zasługują na to, żeby mieć swoje miejsce na ziemi, z którego nikt więcej ich nie wyrzuci. Dlatego zwracam się do Państwa z wielką prośbą, apelem, żebyście pomogli nam zebrać te pieniądze na własny dom. Dom dla nich. Żeby te zwierzaki, które tutaj widzicie dookoła, które tutaj sobie chodzą, żyją bezpiecznie, mogły to bezpieczeństwo mieć do końca swoich dni i jeden dzień dłużej. Żeby czuły się bezpiecznie nawet wtedy, kiedy mnie zabraknie. Bo wiadomo, że nikt nie jest wieczny. Natomiast bardzo chciałabym, marzę o tym, żeby miejsce, które stworzyliśmy wspólnie, ja i one, mogły przetrwać, przetrwało mnie i żeby ten, kto przyjdzie po mnie, również mógł kontynuować to, co zostało tutaj stworzone. Bo takie zwierzęta będą zawsze. Ludzie będą umierać, a zwierzęta, które po nich pozostają, bardzo często będą tracić dach nad głową. Pozwólmy, żeby one również miały swoje miejsce. Takie miejsce, do którego będą mogły trafić, będą bezpieczne, bo dlaczego mają na to nie zasługiwać?